Komisja skrutacyjna dokonała już wyliczeń. Proszę bardzo przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o zabranie głosu, przedstawienie wyników wyborów.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybrany w dniu 1.12.2010 na sesji Rady Powiatu Wschowskiego dla wyboru przewodniczącego Rady Powiatu w składzie: Marian Tułosz, przewodniczący, Cezary Burzyński, członek komisji, Marek Kozaczyk, członek komisji. Na przewodniczącego Rady Powiatu Wschowskiego zgłoszono następujących kandydatów. Pierwszy Ryszard Szumski, dwa Elżbieta Ranefeld. Z urny wyjęto 15 kart. W głosowaniu tajnym zgłoszeni kandydaci uzyskali następujące liczby głosów. Ryszard Szumski 7 głosów za, Elżbieta Ranefeld głosów za 8. Komisja skrutacyjna stwierdza, że największą liczbą głosów 8 za powołaniem do funkcji przewodniczącego Rady Powiatu Wschowskiego otrzymał radny Elżbieta Ranefeld, co stanowi bezwzględną większość głosów do ilości radnych obecnych na sesji i został wybrany na przewodniczącego Rady Powiatu Wschowskiego. Podpisy członków Wschowa dnia. Gratuluję.
Myślę, że będziemy współpracować i skorzystam z Pana doświadczenia.
Dziękuję przewodniczącemu Komisji Skrutacyjnej. Gratuluję pani Elżbiecie Ranefeld wyboru na przewodniczącego Rady Powiatu Wschowskiego. Wznawiam obrady po przerwie.
To jak nie ma, to nie ma. 30 minut.
Proszę panią Elżbietę.
Ja, jeżeli mogę jeszcze zabrać głos.
Proszę, proszę.
Szanowna Rado, mam taką propozycję. W ogóle mam uwagę do przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej. Na jakiej podstawie, na jakiej zasadzie karty nasze do głosowania zostały złożone na stole, nie zostały włożone w kopertę, opieczętowane i zaplombowane. To jest jedna uwaga. Jak można było dopuścić, że takiego czegoś, że karty leżą na stole i każdy z nas, z uczestników, mógł w te karty zaglądnąć? To jest karygodny błąd, panie przewodniczący. Myśmy pana wybrali i myśmy panu zaufali i wprowadzi pan zamieszanie.
Tak jest, moja wina, nie tylko moja, bo całej komisji. Karty zostały...
Do 15 należy nauczyć się liczyć, a jeżeli nie, to liczydło przyniesiemy.
Karty... Dziękuję bardzo, przyda się. Karty przekazaliśmy przewodniczącemu obrad, a nie leżały sobie spokojnie na stole. Także
Ja miałem wgląd do tych kart i wszyscy mieli wgląd do tych kart, bo karty, była przerwa ogłoszona, karty leżały na wierzchu na stole. Panie przewodniczący, pan nie miał obowiązku kart zostawić na stole. Czy pan rozumie mój zarzut?
rozumiem pana zarzut. Przekazałem karty przewodniczącemu obrad.
Może ja tutaj do tej polemiki słów kilka. Przewodniczący Komisji Skrutacyjnej przekazał mi te kartki. Ja przeliczałem, czy jest wszystkich 15, miałem oddać tutaj do pani. I w trakcie liczenia stwierdziłem, że coś jest nie tak
Podrobił pan głos.
Panie przewodniczący, pan nie miał prawa liczyć tych kart.
Tak jest.
To jest jedna zasadnicza uwaga. Pan nie był przewodniczącym komisji skrutacyjnej, powtarzam.
Należało zaplombować głosy i protokół tylko przewodniczącemu, jako prowadzącemu zostawić. Tak mówi ustawa. A kto nie wie, niech przyjdzie do mnie na szkołę, ja go nauczę.
Trudno, jesteśmy wszyscy, uczymy się, dobrze?
Proszę wobec tego panią Elżbietę Braneheld o prowadzenie dalsze dzisiejszej sesji.